Jeszcze raz proszę nie opierać się o płot. Nie opierać się tam, panowie, o płot. Czyli i teraz druga prośba jest taka, że jeżeli ktoś chce być, przejść tutaj przez ten teren, albo nawet jak będzie chciał samochód przejechać, to musimy przejezdność tego samochodu zapewnić, czyli musimy się usunąć, żeby ten samochód przejechał. Były apele i prośby w mediach, żeby wyrozumiałość była dla nas kierowców. Mam nadzieję, że nikt nie będzie przejeżdżał. Także rozpoczynamy naszą uroczystość hymnem. Czy orkiestra gotowa? Do hymnu. Po hymnie. W imieniu głównego organizatora Kaszubsko-Kociewskiego Stowarzyszenia imieniem Tajnej Organizacji Wojskowej Gryf Pomorski i współorganizatorów Gdyńskiej Rodziny Katyńskiej i Lokalnej Organizacji Turystycznej Szczyt Wieżyca witam wszystkich uczestników uroczystych obchodów sześćdziesiątej ósmej rocznicy bohaterskiej śmierci założyciela i dowódcy Gryfa Pomorskiego, porucznika Józefa Dambka i jego podkomendnych, którzy oddali życie w obronie ojczyzny i Kościoła katolickiego. Dzisiejsze spotkanie, Święto Gryfa Pomorskiego, to spotkanie wielkiej rodziny ludzi, dla których wartości patriotyczne Polska są bardzo ważne. Cieszę się, że osoba porucznika Józefa Dambka łączy, łączy nas wszystkich bez względu na barwy partyjne. Witamy gospodarzy tej ziemi. Jest prawdopodobnie tu wśród nas wicewójt Stężycy, pan Stencel, gdyż wójt niestety się rozchorował. Serdecznie witamy pana wójta. Witamy serdecznie panią Hannę Zych-Cisoń, marszałka województwa pomorskiego. Pani marszałek, witamy.
Witamy parla- parlamentarzystów pomorskich Prawa i Sprawiedliwości, panią poseł Annę Fotygę, panią poseł Dorotę Arciszewską-Mielewczyk, pana posła Janusza Śniadka, przedstawicieli posła Andrzeja Jaworskiego, pana, panią Annę Wilską i pana Andrzeja Szajnę i dotychczasowych posłów yy, Zbigniewa Kozaka i Kazimierza Smolińskiego, europosła Solidarnej Polski Jacka Kurskiego. Witam przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości, Platformy Obywatelskiej, Ligi Polskich Rodzin z Zenonem Mroczkowskim na czele i Solidarnej Polski. Witamy środowisko Gryfa Pomorskiego. Niektórych pozdrawiamy, gdyż wiek już nie pozwoli im być z nami dzisiaj. Kierujemy te słowa do rodziny Kwidzyńskich, Brunona, Zygmunta i Kingi. Zresztą Zygmunt jest z nami. Zygmunt, serdecznie Ciebie witamy. Kieruję te słowa do Marii Lemke, Małgorzaty Hinc i innych. Witam rodzinę Dambków i rodziny Gryfowców. Witamy wszystkich kombatantów polskiego, polskiego podziemia niepodległościowego. Witamy naczelnika Biura Edukacji Publicznej Instytutu Pamięci Narodowej w Gdańsku, profesora Grzegorza Berenta i panią dyrektor Archiwum I P N u w Gdańsku, panią Marzenę Kruk. Witamy zaprzyjaźnione stowarzyszenia, rodzinę kantyńską na czele z panią Barbarą Pytko, Sybiraków, Stowarzyszenie Gdynian Wysiedlonych z prezesem Benedyktem, Benedyktem Wietrzykowskim, rodzinę ofiar grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku z przewodniczącym Pawłem Władkowskim, rodziny Piaśnicką i Ponarską. Witam bardzo serdecznie przedstawicieli Polskiego Stowarzyszenia Morskiego Gospodarczego imieniem Eugeniusza Kwiatkowskiego na czele z przewodniczącym Zbigniewem Wysockim.
Witam Solidarność Pomorską. No i jeszcze raz y, naszego szefa Solidarności dotychczasowego posła pana Janusza Śniadka. Serdecznie witamy. Witamy media, w tym Radio Maryję, Telewizję Trwam, Panoramę Gdańską, Radio Gdańsk i inne media lokalne. Witam szkoły, <clears throat> witam młodzież szkolną ze szkoły imieniem porucznika Józefa Dambka z Leśniewa i szkoły o imieniu Gryfa Pomorskiego z Chojnic, Redkowic, Miechucina, Lęborka, Kiełpina. Witamy wszystkie szkoły lokalne z Gołubia, Szymbarka, Stężycy. Witamy młodzież harcerską Strzelców z Chojnic, Grupy Rekonstrukcji Historycznej, Ułanów imieniem Hubala z Chojnic, Marien, grupa Marienburg z Malborka i Olsztyn, Olsztyna, oddział Gryfa Pomorskiego Żbik z Węcikału. Witamy strażaków z Ochotniczej Służby Pożarnej w Gołubiu. Witam Orkiestrę Miejską ze Starogardu Gdańskiego, która dzięki uprzejmości Ligi Polskich Rodzin jest tutaj dzisiaj z nami. Witam wszystkie poczty sztandarowe, kluby Gazety Polskiej, oddział Gdynia, oddział Gdańsk, oddział Reda, Rumia. Witam Was, drodzy mieszkańcy Gołubia, Sikorzyna, Szymbarka, Stężycy. Witam Was wszystkich, drodzy przyjaciele, drodzy Polacy. Szanowni Państwo, teraz poproszę Franciszka Hirsza, proszę tutaj podejść, który odmówi wspólną modlitwę za żołnierzy Gryfa. Proszę bardzo.
Wprawdzie to miała być modlitwa za ojczyznę księdza Piotra Skargi, ale ksiądz proboszcz w kościele ją odmówił, a zatem będzie to inna modlitwa następującej treści. Coś mi wiatr przeszkadza. Boże, Ty powołałeś mnie do życia z polskich rodziców i na polskiej ziemi. Dziedzictwo mego narodu kształtuje moje myśli. Chleb polskiej ziemi żywi moje ciało. <clears throat> Nie mogę kochać Twojego świata, nie kochając na pierwszym miejscu mojej ojczyzny. Proszę więc, ześlij na nią błogosławieństwo Twoje. Niech rozkwita w pokoju i sprawiedliwości. A ja niech poznam wszystkie moje wobec niej obowiązki i z Twoją pomocą je wypełnię. Amen.
Dziękuję bardzo. Zebraliśmy się tu dokładnie w sześćdziesiątą rocznicę tragicznej śmierci porucznika Józefa Dambka, twórcy i dowódcy największej na Pomorzu organizacji konspiracyjnej, Tajnej Organizacji Wojskowej Gryf Pomorski. Porucznik Józef Dambek już przed drugą wojną był zaprzysiężony i przygotowywany przez władze drugiej Rzeczpospolitej do podjęcia i zorganizowania na tym terenie walki konspiracyjnej na wypadek agresji niemieckiej. Obowiązek ten wykonał. Podjął heroiczną walkę z hitlerowskim okupantem. Do walki tej potrafił zgromadzić wokół siebie prawie dwadzieścia tysięcy bojowników z terenu Pomorza, Kaszubów i Kociewiaków, którzy pomimo stu czterdziestu ośmiu lat zaboru pruskiego, a potem agresji niemieckiej, zawsze byli wierni Polsce, zawsze byli patriotami, kochali ojczyznę i zawsze byli gotowi walczyć o jej niepodległość. Członkowie Tajnej Organizacji Wojskowej Gryf Pomorski to byli ludzie ciężkiej, trudnej pracy, wychowani przez ojców i matki w wierze katolickiej, w szczególnym umiłowaniu ojczyzny i w trosce o drugiego człowieka. Za tę postawę płacili najwyższą cenę, także po zakończeniu wojny. Tak jak prześladowano żołnierzy wyklętych, których Narodowy Dzień Pamięci obchodziliśmy pierwszego marca, tak też potraktowano żołnierzy Gryfa. To N K W D i U B likwidowało w pierwszych miesiącach tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku porucznika Grzegorza Wojewskiego, komendanta naczelnego pionu wojskowego Gryfa, Jana Gończa, kronikarza Gryfa i ostatniego dowódcę Gryfa, porucznika Augustyna Westphala, który zmarł jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku po brutalnym śledztwie W B w Wejherowie. Dzisiaj czcimy ich pamięć. Dziękujemy im za bezgraniczną odwagę, heroiczność, bohaterstwo i ofiarność. To dla wolnej Polski i dla przyszłych pokoleń podjęli ten trud. I my dziś dziękujemy za ich ofiarę. Cześć ich pamięci.
Teraz poproszę panią marszałek jako gospodarza tej ziemi o zabranie głosu.
Szanowne panie posłanki, panowie posłowie, szanowni samorządowcy z tej ziemi kaszubskiej, z okolic, przede wszystkim mieszkańcy tej ziemi, przedstawiciele organizacji tak wielu, których wyczytał tutaj pan organizator i, i chyba też powinnam podkreślić tu rolę organizatorów, którzy zmobilizowali nas i przyszliśmy. Przyszliśmy oddać hołd porucznikowi Józefowi Dambkowi. Takich miejsc jest wiele na Pomorzu. Te najbardziej znane to Piaśnica, Stutthof, ale i wiele innych mniejszych, niezwykle ważnych. Bo czym się różni ten teren, to Pomorze od reszty Polski? Że przecież i przed wojną mieszkańcy tych ziem byli mocno związani z Polską, akcentowali to, ale nie było to łatwe. W momencie, kiedy Trzecia Rzesza wcieliła Kaszubów do Niemiec, takie działania, jakie podjął Józef Dambek, były niezwykle ważne i były tym aktem heroizmu, o którym mówił tu mój przedmówca. Ja nie chcę już przedłużać, chcę tylko, żeby ten piękny dzień dzisiejszy, który nam sprzyja i to miejsce, w którym jesteśmy, żeby dla nas wszystkich były momentem refleksji i inspiracji dla pracy dla naszej ojczyzny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pani minister Anna Fotyga, prosimy bardzo.
Szanowni Państwo, to dla mnie zaszczyt, że mogę stanąć tutaj pod tym krzyżem. To dla mnie wielki zaszczyt, że mogę stanąć tutaj pod tym krzyżem. Myślę, że będzie jeszcze wiele wystąpień osób znacznie bardziej ode mnie godnych upamiętniania Józefa Dambka. Ja chcę powiedzieć bardzo krótko. Gestapo chciało go pojmać żywym lub martwym.
W tym celu zorganizowano zasadzkę. W taki sposób traktowano tych najbardziej godnych, którzy najbardziej zasłużyli się Polsce. Osoba, która w tak strasznych warunkach prowadziła działalność dywersyjną, wywiadowczą ku pożytkowi, ku potędze państwa polskiego, która zawsze wierzyła, że to państwo nie upadło, nie zginęło, że się odrodzi, że będzie silne. Taka osoba powinna być czczona przez wszystkie pokolenia. I mam nadzieję, że tak będzie zawsze, pomimo tych przeszkód, pomniki, które będą wznoszone, krzyże, które będą upamiętniały pamięć takich właśnie osób jak świętej pamięci porucznik Józef Dambek, jak jego towarzysze, będzie wieczna. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dorota Arciszewska-Mielewczyk. Poprosimy panią poseł.
A ja powiem, droga rodzino, bo w sumie przyszli tu ludzie, jak to Roman powiedziałeś, jako jedna wielka rodzina. Drodzy Państwo, nie da się zapomnieć przeszłości związanej z, tej, z tym miejscem, która była elementem teraźniejszości Polski niepodległej. Bo gdy zrzuca się krzyż, gdy się go depcze, gdy pomnik się przesuwa, niszczy, gdy walczymy o nowe miejsce, sprzeczamy się, czy ono jest odpowiednie, czy nie, to to jest niezbyt dobra wizytówka i to jest hańba, że trzeba walczyć o pamięć, walczyć o prawdę historyczną i walczyć o to, żebyśmy mogli się dzisiaj tutaj spotkać. Nie da się nie powiedzieć i przypomnieć, że gdyby nie determinacja Romana, organizacji i no nas wszystkich, nie byłoby nas tutaj tak wielu, bo różnie to bywało w różnych latach. Mamy piękne rocznice żołnierzy Armii Krajowej, Sybiraków, którzy z nami są, Gdynian wysiedlonych, Państwa Podziemnego. Świętujemy wszelkiego rodzaju rocznice. Ale ja mam nadzieję, że to nie będą tylko puste slogany, a osoby, które tutaj są, świadczą o tym, że zależy im na tym, aby ta pamięć była pielęgnowana. Nie tylko w święta mamy mówić pięknie i pamiętać o tym, że Piłsudski powołał marynarkę polską, którą dzisiaj nie wiem, czy jeszcze jesteśmy w stanie utrzymać, że zbudowaliśmy Gdynię, którą budowała cała Polska, a teraz nie mamy stoczni. Porty chwalą się, że mają większe przeładunki, ale nie ma strategii transportowej. To wszystko wiąże się z tym piękną myślą ludzi, którzy walczyli o niepodległość i byli wierni Rzeczpospolitej, Bogu i tradycji.
I nie dajcie sobie Państwo wmówić i walczcie z wszystkim, kto chce nas zrównać z takimi niebezpiecznymi ruchami jak ruch Autonomii Śląska. Bo my, Kaszubi, będziemy mieli taki problem. I my musimy pamiętać, dlaczego tu przychodzimy, czemu służył Roman Dambek i, dlaczego, i czemu my służymy. Pamiętajmy, składamy przysięgę na wierności Bogu, Rzeczpospolitej i tradycji. Dziękuję.
Pani poseł miała na myśli Józefa Dambka. Także Józefa, tak. Pana eurodeputowanego Jacka Kurskiego poproszę.
Szczęść Boże. Przepraszam za głos, jestem, jestem chory, ale musiałem tutaj dzisiaj być. Szanowni Państwo, bracia Kaszubi, przyjaciele pamięci o Tajnej Organizacji Wojskowej Gryf Pomorski. Trzy dni temu obchodziliśmy ustanowione jeszcze przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego święto żołnierzy wyklętych. Porucznik Józef Dambek formalnie żołnierzem wyklętym nie był, dlatego że to określenie jest zarezerwowane dla tego pokolenia, które zostało wymordowane po wkroczeniu Armii, Armii Czerwonej do Polski w ramach podziemia powojennego. Ale los, jaki spotkał porucznika Józefa Dambka, dokładnie pokrywa się we wszystkich możliwych cechach właśnie z tym, co spotkało żołnierzy wyklętych. Jest w tej strasznej historii wszystko, co piękne i wzniosłe, i podłe, i niskie. Jest heroizm, jest bezinteresowna walka o ojczyznę, jest poświęcenie, jest przyjaźń. Jest też i osamotnienie, a na końcu zdrada i śmierć. Śmierć z rąk gestapo po zadenuncjonowaniu przez agenta, najpierw gestapo, później N K W D i później współpracownika władzy komunistycznej. Ale jest też to, co najgorszego potem przytrafiło się żołnierzom wyklętym. Jest próba zakopania żywcem pamięci o ich bohaterstwie, jest próba dopisania im czarnej legendy. To samo spotykało Józefa Dambka przez cały okres komuny i bardzo często jeszcze w czasach wolnej Polski podnosiły się głosy kwestionujące jego bezprzykładne bohaterstwo.
Niedobrze, gdy polska pamięć historyczna przegrywa. Przegrywa bardzo często. Przegrywa w relacjach ze Wschodem, przegrywa w relacjach z Zachodem. Ze Wschodem przegrywamy cały czas prawdę o Katyniu. Jako poseł do Parlamentu Europejskiego mogę to oglądać z bliska, bo to w Strasburgu trwa proces o uznanie za zbrodnię ludobójstwa zbrodni katyńskiej. I Rosja cały czas odmawia przyznania się do tej zbrodni z tego właśnie punktu widzenia. Przegrywamy również pamięć historyczną w relacjach z Niemcami, bo to właśnie za czasów obecnej władzy w Niemczech doszło do utworzenia Centrum Przeciwko Wypędzeniom, które odwraca wektory moralne drugiej wojny światowej i pokazuje Niemców jako ofiary wypędzeń, a Polaków jako w domniemany sposób jako sprawców ich cierpień. Ale najgorsze, kiedy polska pamięć historyczna cierpi z powodów Polaków. I to kiedy Polacy sami zadają cios polskiej pamięci historycznej. To, co się zdarzyło w tym miejscu, przesuwanie tego krzyża, przesuwanie tego kamienia, szarganie świętości tego miejsca nigdy nie powinno być mie- nie, nigdy nie powinno mieć miejsca. Dlatego jest wielkim zadaniem wszystkich ludzi, którzy kochają Polskę i Solidarnej Polski, i Prawa i Sprawiedliwości, i Liga, Ligi Polskich Rodzin, i wszystkich ludzi, którzy kochają Polskę, wszystkich sił politycznych ponad podziałami partyjnymi, żeby hołd bohaterom oddawać zawsze wtedy, kiedy możemy o tym tylko pamiętać. Dlatego dzisiaj tutaj jesteśmy wszyscy. Jeżeli my zapomnimy o tajnej organizacji wojskowej Gryf Pomorski, jeżeli my zapomnimy o poruczniku Józefie Dambku, Ty, Boże Wszechmogący na niebie, zapomnij o nas.
Dziękuję bardzo. I pan poseł Janusz Jadek, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, siostry i bracia, wolności nie można tylko posiadać. Trzeba ją stale, stale, stale zdobywać. Uczył nas błogosławiony Jan Paweł drugi. Wolności nie można posiadać, trzeba ją stale, stale zdobywać. Spotykamy się tutaj, pod tym krzyżem, w sercu Kaszub, żeby uczcić pamięć bohatera, żeby wspomnieć bohaterów, którzy przelewali krew, oddawali życie, płacili najwyższą cenę za wolną Polskę, za tę wolność. Dzisiaj ojczyzna nie wymaga od nas aż takich ofiar.
Ale wol- walka o wolność, walka o Polskę trwa. Toczy się choćby w tym boju, który toczymy o zakres nauczania historii w szkole, o serce i duszę, o umysły młodych pokoleń, młodych Polaków. O to, żeby znając cenę, jaką trzeba było zapłacić za tę wolność, którą się dzisiaj, którą się dzisiaj cieszymy, potrafili ją docenić, jej bronić, tak jak starsi koledzy, jak starsi rodacy. Ta walka trwa. Kilka dni temu, w dniu niedawno ogłoszonym Żołnierzy Wyklętych, kiedy w polskim Sejmie przez odczytanie okolicznościowego tekstu i chwilę ciszy chcieliśmy złożyć honor, uczcić pamięć, posłowie z dwóch ugrupowań pospiesznie opuszczali salę, a liderzy tych ugrupowań, panowie, wahałem się, czy użyć tego określenia, panowie Miller i Palikot ostentacyjnie spóźnili się. Nie tylko, że dzisiaj ciągle nie ukaraliśmy komunistycznych zbrodni, ale ciągle trwa próba zacierania, bagatelizowania tych, którzy za ojczyznę oddali życie. Wiem, jestem tutaj i dziękuję za to, że mogę być tutaj dzisiaj razem z wami, bo Polska żyje, Polska trwa. Polska, Polacy są wierni Bogu, są wierni ojczyźnie. I przekażemy pamięć o tych bohaterach naszemu młodemu pokoleniu po to, aby było zdolne kultywować, kontynuować te wszystkie wartości. Szczęść Boże Polsce, szczęść Boże Kaszubom, szczęść Boże każdemu z was, waszym rodzinom.
Dziękuję bardzo. Ja tak sięgam pamięcią. Pan poseł Janusz Śniadek był tutaj w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Pamiętamy, tak? Z Jackiem Rybickim, z panią, z, z panem Wojciechem Szczurkiem, z świętej pamięci Maciejem Płażyńskim, tak. Poproszę teraz profesora Berenta, naczelnika Wydziału Edukacji Publicznej Instytutu Pamięci Narodowej w Gdańsku.
Panie, panowie, podczas mszy świętej ksiądz proboszcz, ale też osoby noszące intencje, za które modliliśmy się, wspomnieli o nauczycielach i o tym, aby wiedzę o przeszłości, o bohaterach, męczennikach narodowych upowszechniać we wszystkich środowiskach i we wszystkich grupach wiekowych. wiekowych. Obecna tutaj naczelnik Biura Archiwalnego w Gdańsku, ja jako szef pionu naukowego i edukacyjnego, możemy w imieniu wszystkich pionów i wszystkich pracowników Gdańskiego Oddziału I P N zapewnić, że ta praca jest prowadzona bardzo intensywnie. Obejmuje bohaterów i ofiary drugiej wojny światowej na terenie całej Rzeczpospolitej, od Pomorza, które spłynęło krwią jesienią trzydziestego dziewiątego roku, po Kresy Wschodnie spływające krwią od siedemnastego.